Dużo wejść do podziemi, do szczecińskich podziemi miało się zaczynać u podnóży wałów Chrobrego. Natomiast my znamy kilka wejść. Jedno to jest wejście z Urzędu Wojewódzkiego do piwnic. Jest mała opalotka i są podziemia, w których my dzisiaj właśnie byliśmy.
Tak. Trzy, cztery.
Zamurowane.
I to świeży cement. Nie damy rady.
Nie, żarty żartami, przyszliśmy tutaj pierwszy raz, ta ściana była zamurowana. Więc gdzieś miała jakieś szparki.
Ale ona ma u góry, ale by miała coś jeszcze.
U góry. I my tacy, jest, coś widać, tam jest przejście.
Coś widać, coś, jakieś przejście. Wieje powietrze stamtąd, nie?
A my tacy podjarani, a nie zauważyliśmy, że tu jest przejście. Tak? Jest parę teorii, cóż to mogło być, do czego mogło to służyć. Czy to były zwykłe jakieś przeciwlotnicze schrony, czy też, tak jak ja myślę, mogło to być jakieś główne wyjście ewakuacyjne. No, tak, tak to wygląda z ważniejszych budynków przy ulicy Małopolskiej, a wiadomo, że było tam trochę ważnych siedzib, policja i policja.
Ale słuchaj, chyba ten kostka na Małopolskiej przypuszcza, nie?
Mhm.
No. Ale, ale trzyma.
Trzyma. Skąd, skąd masz łopatę?
Nie lepiej. No właśnie nie wiem, znalazłem. A powiem, może się przyda. Dostawiane, dostawiane drewno do dołu i od góry zalewane betonem.
Tak, żeby móc ten beton jakoś wlać.
Tak, żeby...
I szalunki sześćdziesiąt pięć lat temu ktoś zapomniał ściągnąć.
Tu mamy autentyczny odcisk dłoni Hansa Kepke, urodzony tysiąc osiemset osiemdziesiąty szósty rok. Będę pierwszą osobą, która... Ja. No, duże miał, duże rączki miał Hans.
Część kanałów na pewno tuneli jest niedokończona. Druga część jest zamurowana i ciężko powiedzieć, czy, czy coś za ścianą zamurowaną jest dalej. Tak tutaj widać, że prefabrykat z góry idzie dalej i boczne też idą dalej.
Ta ściana jest dostawiona.
A ściana jest dostawiona. Sześć cegieł, potem jest z dwa metry piasku i potem jest następna ściana z sześciu cegieł.
Na moje oko taki układ był tworzony, nie wiem, budowany specjalnie chyba na te fale uderzeniowe. Tak, żeby fala nie wpadała centralnie, wybucha bomba przed bunkrem, wleci fala, wpada do całego bunkru. A tutaj w tym przypadku ma na swojej drodze grubą ścianę z cegieł, piach, kolejną ścianę z cegieł, co praktycznie jest zapewne nie do pokonania. Jak wylewali szalunek, tutaj to wzmocnienie, zatopili blaszkę, która miała nam dać Berliner Tage, Tageblatt.
Bled, blat.
Tageblatt. Jest to nazwa, co ciekawe, berlińskiej gazety e, ukazującej się w czasie wojny w Berlinie. Ale co to robiło tu w Szczecinie? Co to miało robić w Szczecinie? Być może tu jakiś punkt informacyjny mieli w planie.
My nie trafiliśmy na żaden tunel idący pod Odrą.
Nawet nie, nie trafiliśmy idący w stronę Odry, gdzieś zasypany, zawalony.
Trafi, traf, trafiliśmy kiedyś na tunel ceglany idący w stronę Odry, ale ten tunel miał wysokość koło metry.
To wiesz, to tutaj o olejach nie możemy zbyt dużo powiedzieć. Część wałów, wiesz, burzyli, a część dosypywali, żeby stworzyć Hakentarasę.
Haken teraz.
Tak, to są śmieci normalnie. Organiczne. Także nie, tu na pewno nikt dalej nie szedł. I nawet wbijali pręta albo wiercili. To już
No,
Jest jeden jeszcze schron na wałach przed Urzędem Wojewódzkim. Na dole jest zwykła opelotka. Są zdjęcia z dwudziestego któregoś roku, jak tego miejsca w ogóle nie ma. Jest taki fajny łuczek. Wybudowali schron i zasypali go ziemią, zrównali z tą, z wysokością ulicy.
Także składając tam na dni morza, czy na jakieś imprezy wesołe miasteczka, może mogło się kiedyś zdziwić.
Ktoś tam kiedyś może gdzieś wpaść, wessać może.
Tak, bo on jest bardzo płytko pod ziemią.